Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek, a ja witam was w kolejnym odcinku na serii Obietnica. I co następne, zostaw łapkę w górę oraz hashtag prasowanie, a ja ci przypnę serduszko. No i cóż, moi drodzy, żniwa, żniwa, już końcówka żniw, zostało tutaj już tylko prasowanie. Jak widzicie, piękna sześćdziesiątka z Sipmą już na waszych oczach, czeka na akcję prasowanie. Ale w dzisiejszym odcinku jest i smutny, ponieważ e, Proxima dzisiaj zostaje oddana do firmy AgroZ. Do AgroZetu dzisiaj e, ląduje, trzeba będzie wziąć męże, węża ją trochę przemyć. Nie nacieszyłem się długo, zrobiła co najwyżej, no co jeden kurs na pole, który odcinek w ogóle się zdupił, bo widzicie, trochę coś, coś jednak robi, robiła. E, niedużo, no dzisiaj żegnamy się z nią. No cóż, niestety, ale został już, no teraz jeszcze będzie jeden ciągnik na testy przyjedzie do zbierania słomy, bo niestety nią już nie damy rady. I też szykuję te przyczepki już do sprzedaży, ponieważ zosta-, e, będę jechał do ograzu, od razu do Agrozetu, aby przywieźli mi nowe przyczepy, ponieważ z tymi to e, naprawdę będzie udręka ładować słomę, dlatego będę kupował dwie nowe e, przyczepy. Chyba że jakieś autosany, ale to zobaczymy. Najpierw pojadę i zobaczę, co tam piszczy w trawie. Eee, I cóż, na początku jeszcze tutaj muszę e, obmyć właśnie ciągnik, jeszcze wysypać zboże, po czym pojedziemy pryskać. E, fu, znaczy pryskać, prasować znaczy się. Dobra, bierzemy węża. Ach, kuźwa się. Człowiek już przygotowywał, że już się przyzwyczaił do tego ciągnika. Kurna, tak z grubsza go obmyję. Żeby nie było, że zasyfiony jak cholera. Żeby jak nowy był. Też i zestawem... O! Tu trochę tura. Trochę to się zakurzyło po tych żniwach. No ciągała przyczepy Proxima, niestety długo nie na... E, nie, nie napracowała się u mnie, no ale cóż, co ja mam zrobić? Dzisiaj jeszcze trochę popracuję. Ja akurat pewnie jeszcze firma przyjedzie. No ale dobra, bierzemy się tutaj za, za robotę, bo to nie ma co. Odpalamy trzydziestkę. Dobra. czterdziestka tutaj stoi, już przykryte, tutaj wszystko header trzeba będzie kiedy to odkryć, bo deszcze ostatnio były, trzeba było to przykryć, żeby tu się nic nie stało. Trzeba będzie na header odpiąć na wózek. Jeszcze trochę. O, ciach. No i dobra. Oj kurczę, no, no szkoda, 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 szkoda tej, tej Proximy, ale no, yy, co ja mogę zrobić? Nic.
O Jezus, dobra, powolutku. Odciągnę troszeczkę przyczepę. I tak one idą do sprzedaży, więc w sumie można je tu zostawić. Raz, czekaj, trochę odciągnę. Tylko header nie zahaczyć. Dobra, trzydziestka. To schowamy tą jedną tutaj z trzydziestką. Jeszcze troszeczkę, o. Dobra. E, no to cóż, tutaj przepniemy się jeszcze. Zaraz muszę spiąć e, zestawy. I akurat... Yy, akurat już będzie... No tutaj trzeba ten sześćdziesiąt pewnie trzeba będzie zostawić. Chociaż, choć, chociaż może i nie. Ostrożnie. O, dobra. Ciach, chwytak jest. Zestaw jeszcze problem. No tym chwytakiem też się za długo e, nie nacieszyłem. Op. No ale niestety. Op, kura, uwaga. Okej. Ten zestaw kurna też by się przydał, ale no cóż. Długo też nie napracował, kurna, bo miałem nim robić, a zły moment trochę wybrałem do testów, czyli żniwa, bo mogłem to podczas prac polowych, kurwa. Ech, następny ciągnik już będę pilnował, chociaż to już pewnie zakupię ciągnik. Mam, właśnie muszę do tego AgroZetu jeszcze polecieć, bo tam oni mają, mają, mają dla mnie przygotowany ciągnik, yy, który może się zainteresować yy, na zakup, bo jest tańszy, bo niestety Proximę raczej wątpię, żebym kupił, ponieważ jej koszt obecny, tam rozmawiałem z panem Zbyszkiem, który jest tam jednym z serwisantów yy, i zajmuje się katalogowo tym wszystkim, no i ciągnik kosztuje dwieście, ta Proxima dwieście trzydzieści tysięcy, to z turem, plus jeszcze dojdą te pierdoły, no to to są duże koszty, a ja bez, bez dopłat teraz nie podejdę, no niestety, bo dopłaty nie teraz, yy, no to nie dostanę niestety, ponieważ kończą się z tymi dzierżawami problemy. Są troszeczkę i oddaję ostatnie dzierżawy, bo przez to nie mogę dostać dopłaty. No cóż, pozbędę się tego i wtedy wezmę dopłatę, a na razie no to co, muszę ciągnik oddać, a i tak to się jeszcze trochę zejdzie, bo te cweluchy dupę zawracają. No i dobra, czekamy jeszcze na zestaw, aż przyjadą serwisanci e, i będą już ciągnik e, zabierać. No i cóż, do zobaczenia za chwilę. No dobra, to już się lecę. Dobra, witam was po cięciu. Jak widzicie, serwisanci już tutaj przyjechali po ciągnik. Już tam kazałem się im tutaj na polu rozłożyć, e, bo no nie ma tu miejsca, tutaj teraz się ruch straszny zrobił. Dobra, lecę po Proximę. Kluczyki mam zostawić tam w kabinie. Już wszystko tam pooddawałem, te zaległe papiery, to wszystko. Dobra, odpalam. No i cóż, trzeba się będzie pożegnać z Proximą, ostatnia jazda. O Jezus Maria.
Ach, szkoda się rozstawać z takim ciągnikiem, kurna. Bardzo szkoda, no ale co ja mam teraz zrobić? No nic. Dobra, tutaj mam nadzieję, że nic nie jedzie. Nie, nic nie jedzie. Ej, kurna, się już człowiek przyzwyczaił do tego ciągnika, że to tak wygodnie, się go nie chce oddawać. Klimat i wszystko. Teraz wracaj do sześćdziesiątki. No ale co ja teraz zrobię? Już nic. Mam tam przodem wjechać, to trochę im podniosę head, no chyba że header tura. Dobra. Nic nie jedzie. Wolny bieg, żebym tylko nie, nie spadł. O. Długo nie nabawiłem. Op. Dobra. Chyba będzie, tak, chyba będzie ok, ok. Wypuszczamy tutaj przystaweczkę. Op. Tak jest. O, poluzujemy. Puścimy. Dobra, kluczyki zostają. Ach, Proxima, dobra. To ja już idę tam. Potrzymajcie się panowie szerokości. Tego, żeby nic nie rozjechało. Dobra, lecę. No szkoda Proximy. No ale cóż, dobra, ja lecę po sznurki. Widzimy się za chwilę, jak już... Jak już będziemy ruszyć na pole. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, ja już wszystko zabrałem. Można ruszać. Bez bliższego przeglądania. Odpalam sześćdziesiątkę. O, jadł. Kurwa. No szkoda te, do tej Proximy. Widzę, że i tam się coś nie śpieszy, może jeszcze nie zapieli. No szkoda, szkoda. No by się przydał ten ciągnik, no ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. To sobie troszeczkę pozwolicie, że grę przyciszę. Ach, karamba. Aby pasowało. No a co ja teraz zrobię? No nic. Trzeba będzie do Agrometu lecieć i kupić coś, zobaczyć coś z tymi ciągnikami, bo inaczej to nie da rady. Dobra, odpalamy i jedziemy z sześćdziesiątką. Bo trzeba poprasować cokolwiek. Tu mało tutaj jest. No tutaj mało co będzie do prasowania. Tylko dwa pola mamy. Dobra.
No i elegancko. Pierwsza kulka. W ogóle też tak e, a propos e, kanału Ziutek Games. E, chciałbym was się tak zapytać, moi drodzy, czy byście chcieli, e, żebym, nie wiem, nagrywał jakieś inne gry poza farmingiem, nie wiem, może jakieś Dead by Daylight, coś tego typu, czy coś innego, aby urozmaicić wam, czy jednak wolicie, żeby tylko sam farming został? Chciałem was o to zapytać, abyście napisali w komentarzach, e, czy jakieś inne gry, czy tylko to, ponieważ nie ukrywam, że też e, ciekawie było takie inne trochę gry niż e, farming, ale to już wam zostawiam do, e, do dyskusji, jak wy tam będziecie sobie, e, moi drodzy, chcieli, bo to tylko od was zależy, nie ode mnie. Tutaj całego pola ogólnie nie będę prasował, e, bo, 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 bo po prostu mi nie starczyło czasu. Ja nie chcę długich odcinków robić. Bez dwudziestu minut. Chociaż może bym się wyrobił. Dobra. Kolejna bałda. I jedziemy dalej. Bo szkoda czasu. A czas to pieniądz. Ech, kurna dziot. Ta Proxima to by była fajna, ale cóż. Cena też, jak akurat właśnie tak jak mówiłem, jeszcze cena tego ciągnika jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wygórowa-, wygórowana, bo myślałem, że nie będzie z tym problemu, ale niestety e, okazało się, że z tym wyposażeniem plus jeszcze dojście tur, zestaw uprawosiewny, klimatyzacja, no to dwieście trzydzieści tysięcy wychodzi to, to. A jeszcze trzeba doliczyć agregat, przez tym jeszcze uprawosiewny źle zrobiłem, bo powinien być doliczony, on będzie doliczany, oczywiście, że tam powiedziałem, on będzie do, doliczony. E, on nie będzie e, przecież z tym doliczony plus, bo to za sam ciągnik, mi tutaj znajomy powiedział, no to jest e, sporo jak na mój budżet, a ja no nie ukrywam, nie zarobiło się tyle w tym sezonie. To bym musiał kredyt brać, a nie chcę tego robić, a wydatki mam jeszcze te, te przyczepy trzeba będzie wymienić, bo są lipne. Do słomy się w ogóle nie nadają, trzeba będzie coś jeszcze coś innego wykminić.
Zobaczymy, co mi zapodadzą tam, w, jakie przyczepy w ogóle zapodadzą mi w firmie Agrozet. Mam nadzieję, że coś ciekawego będzie jeszcze, bo tam przyczep ponoć mają większy wybór, tylko na innym, na innym dziale, albo do innej firmy pojadę. Ale to wszystko, jak to się mówi, to się wszystko zobaczy. Choć raczej nie będę zmieniał. No ale to wyjdzie w praniu. No i koszty pewnie też takie przyczepy wejdą. To już będę w budżecie na klapę. Chociaż powinien najpierw na ciągnik postawić. Z dopłatami, tak jak mówiłem, są problemy, które mi niestety nie ułatwiają zadania. Ale wezmę może drugi ciągnik na testy. Może mi pozwolą. Taki, oj, mniejszy. No to jak co, ale tutaj na ten hektary to myślę, że nawet i te dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt koni by mi starczyło. No tutaj te kliny, kuźwa. Nie lubię tego, ale no. Trzeba to też i sprasować. Samo się nie sprasuje. Dobra. To idzie. Dobra, klin sprasowany, chociaż no. Jeszcze trochę. Op. Dobra. Kolejna woda. No trochę, no może troszeczkę będzie tych bałt. No się zobaczy. Sianokosy trzeba będzie jeszcze tutaj zrobić trochę. Będzie może siano kiszonkę, a to się zobaczy, co, co z tego się wydrutuje. Dobra. Jeszcze dojadę. Oj, kolejny. Dobra. Ciach. I dobra, lecimy dalej. Szkoda czasu. Akurat do końca dojdziemy, pewnie zakończę odcinek, bo ile mamy? No siedem minut. A akurat dojadę do końca i albo wypuszczę jeszcze jedną bałdę.
A czemu byś nie? Dobra. Jeszcze? Nie. No dobra, zgasimy. Żeby nie przeszkadzało. Cóż, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do następnych odcinków i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!